Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie na to wydarzenie. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o swojej pasji, ale zanim o tej pasji opowiem i o tym, czym się zajmuję na co dzień, bo zajmuję się, tak jak tutaj pan powiedział, rzeczami związanymi z cyberdiagnozą, z cyborgizacją człowieka, ale też rzeczami związanymi z robotami społecznymi, to chciałbym Państwa w ten kontekst wprowadzić. I na samym początku opowiem o rewolucjach, które nastąpiły do tej pory, bo żyjemy w świecie, który zmienia się w diametralnym tempie. To, co wczoraj było aktualne, już dziś nie jest aktualne. To, co sto lat temu mm, zajmowało tydzień, dzisiaj zajmuje sekundy. Tak wszystko przyspiesza wykładniczo, czyli bardzo szybko, tak się pnie ta prosta krzywa właściwie do góry. A zaczniemy może mm, od rewolucji przemysłowej, bo cały świat technologiczny i to, co widzimy na co dzień, wtedy się właśnie zaczęło. I proszę sobie wyobrazić, gdyby Ziemia powstała rok temu, no to ludzie istnieliby od dziesięciu minut, a rewolucje przemysłowe zaczęłyby się jakieś dwie sekundy temu. Taka to jest skala. Na początku były maszyny parowe. Jest wiek osiemnasty, siła ludzkich mięśni zostaje zastąpiona siłą maszyn parowych. I ludzie wymyślają różnego rodzaju urządzenia, różnego rodzaju machiny, które wyręczały ludzkie mięśnie i przyspieszały pewne rzeczy. Na przykład wtedy, pewnie Państwo z lekcji historii to znają, powstały słynne mechaniczne krosna. I dzięki tym krosnom mechanicznym, które również energią pary były napędzane, dało się szybciej produkować tkaniny, aż osiem razy szybciej niż przy pomocy takich tradycyjnych, mm, ręcznych urządzeń. Także wtedy to zaczęło się bardzo szybko rozwijać. Później nastał wiek dziewiętnasty. Henry Ford, pionier masowego montażu, podpatruje proces patroszenia zwierząt, a właściwie świń w rzeźni w Chicago. Świnie były zawieszone na takich wielkich hakach i każdy z pracowników zajmował się bardzo ograniczonymi rzeczami. Jeden wykrajał wątrobę, drugi serce, jelita i tak dalej, i tak dalej, czyli to było bardzo zorganizowane. Każdy miał swoje miejsce, każdy wykonywał wąski bardzo zakres obowiązków i trochę, trochę przesadziłem chyba z tym mikrofonem, nie? Chciałem, żeby było dobrze słychać. Dzięki bardzo. No tak, czasami jak się za dużo chce, no to tak właśnie wychodzi.
Wiek dziewiętnasty. Henry Ford podpatruje proces mm, uboju świń w rzeźni w Chicago. Świnie były na takich wielkich hakach powieszone i każdy pracowników wykonywał ściśle określone czynności. Jeden odkrajał wątrobę, drugi jelita, trzeci jeszcze coś innego. Organizacja pracy. Tak mu się spodobała, ta, która w rzeźni występowała, że postanowił ją przenieść do swojej fabryki samochodów. I przeniósł to prawie że jeden do jednego. Utworzył linię taką montażową i w ramach tej linii też były wydzielone stanowiska. Jeden pracownik zajmował się przykręcaniem czegoś, inny odkrajaniem, tak jak w tej rzeźni. I to była ogromna rewolucja, bo wtedy czas w produkcyjnych halach gwałtownie przyspieszył i dodatkowo wszystko to było elektrycznością napędzane. No ogromna zmiana, niesamowita. Produkcja taśmowa, tutaj Państwo mogą zobaczyć w tym śmiesznym filmiku, jak to wyglądało. Każdy monotonne czynności wykonuje w nudnym świecie fabryki. Niestety ta monotonność jest przerażająca. Człowiek nie lubi się nudzić, a niestety ta monotonność sprawia, że się nudzimy. No i niestety tak mijały dnie, tak nasz, nasz właśnie ludzki pracownik musiał pracować, wbijał, przykręcał, obcinał i się nudził. A niestety nuda nie jest do pogodzenia z wysoką precyzją. Nuda nie jest do pogodzenia z szybkością. Nuda nie jest do pogodzenia z bezbłędnością. Ja kiedyś też, bo zajmuję się oprócz tego, że informatyką, elektroniką, yy, opracowałem takie urządzenia i zbudowałem taką własną linię montażową. Proszę mi wierzyć, jak już Państwo zmontują i przejrzą sto urządzeń, to nawet jak obudowa będzie na pół połamana, to Państwo tego nie widzą. No oczy tego nie dostrzegają, nadwyrężone. Dlatego tu była niska precyzja, tu była mała dokładność i wysoki koszt, bo ludzie są niestety kosztowni. Także, no właśnie, ludzie lubią się zmieniać, od zawsze marzyli, żeby te monotonne, nudne czynności w świecie fabryki zastąpić kimś albo czymś. Już Arystoteles dwa tysiące lat temu powiedział, że gdy krosna zaczną prząść same, to człowiek się rozwinie i skończy się era, era niewolnictwa. I właśnie okazało się, że w dwudziestym wieku takich sztucznych niewolników udało nam się stworzyć. Opracowaliśmy roboty. Robot, cud techniki, maszyna, która nie nudzi się tak jak już człowiek, może przy linii montażowej całymi dniami stać, jest tańsza, nie ma kaca po weekendzie, jest skuteczna, możemy zaprogramować i ten robot wszystko będzie robił. Nie żąda podwyżek, nie wyjeżdża na urlopy, Co tam jeszcze? Może pracować właściwie cały czas, nie skarży się, nawet jak w zimnej hali tego robota zamkniemy, no to dalej on będzie wykonywał potulnie swoje obowiązki. No i właśnie to niewolnictwo w pewnym sensie, w sensie się skończyło, bo człowiek z takich wielkich hal, gdzie trzeba było monotonne czynności w tym nudnym świecie fabryki wykonywać, przeszedł do biura. Okazało się, że siła ludzkich mięśni została zastąpiona tymi robotami, już takimi bardziej inteligentnymi, a człowiek w biurze mógł się zająć pracą umysłową. No i właśnie, niebieskie kołnierzyki byli, znaczy ci pracownicy, których tak nazywamy, byli cały czas redukowani i przechodzili z powodu automatyzacji z fabryk do biur. Ale niestety człowiek na tym, albo stety, jak niektórzy powiedzą, nie poprzestał. I okazuje się, że oto właśnie wchodzimy, albo już mamy, jak niektórzy mówią, w erę czwartej rewolucji przemysłowej. Erę szczególną, bo to, co teraz się dzieje, to nigdy w przeszłości nie wystąpiło i nigdy tak szybko się nie zmieniało. Czwarta rewolucja przemysłowa charakteryzuje się tym, że wszędzie staramy się wkładać inteligencję. Tak jak kiedyś wszędzie wkładaliśmy parę, później elektryczność, była kosa, najpierw ręczna, to później dołożyliśmy silnik i to się zaczęło obracać i to było wtedy mechaniczne, napędzane siłą elektryczną. Później były komputery, wszędzie te komputery umieszczaliśmy i one automatyzowały pewne czynności, a teraz mamy erę inteligencji i do wszystkiego, no nie wiem, czy Państwo z tego korzystają, ale nawet czajniki ze sztuczną inteligencją już widziałem. Wszędzie tę sztuczną inteligencję w fabrykach, w inteligentnych miastach, w naszych domach umieszczamy. Jest ona wszędzie, czwarta rewolucja oto właśnie się zaczyna. Komputery stają się coraz mądrzejsze. Taka jest bardzo ciekawa książka napisana przez Raya Kurzweila, Nadchodzi osobliwość, w której zauważył, że to przyspieszanie tego, tych technologii odbywa się w sposób wykładniczy, czyli nie tak, a w taki sposób. Dzięki temu, że to jest bardzo wykładnicze, to się szybko zmienia i on sobie obliczył, analizując wykładnicze trendy, które w świecie są widoczne, że w roku dwa tysiące czterdziestym piątym komputery już tak mądre mogą być, że mogą przekroczyć pod względem intelektualnym człowieka. I będą wtedy tworzyć własne, zaawansowane byty. Człowiek już tego nawet może wtedy nie rozumieć. Oczywiście wielu naukowców z tym się spiera, że to faktycznie tak będzie, ale faktycznie no, wykładniczo technologie, no, ilość danych, które produkujemy, moce komputerów, to wszystko rośnie wykładniczo. Nawet jeżeli to Państwo mogą zaraz powiedzieć, że no co z komputerami, prawo Moore'a już się pomału kończy. No tak, na waflach tych takich, co mamy, tradycyjnych, krzemowych, ale Już naukowcy opracowują trójwymiarowe procesory, komputery kwantowe, neuromorficzne komputery architektury. To wszystko powstaje. No i ten trend wykładniczy wydaje się, że będzie zachowany i te komputery będą coraz mądrzejsze. Żeby Państwu zwizualizować to, bo nie każdy rozumie, co to znaczy wykładniczo. Jak Państwo położą na szachownicy na pierwszym polu jedno ziarenko ryżu, na drugim dwa, później cztery, później osiem i tak Państwo będą kładli na kolejnych polach kolejne ziarenki, ziarenka ryżu. No właśnie, no to Państwo obliczą, ile na ostatnim trzeba będzie tego położyć. No to jest wzrost właśnie wykładniczy, tak wygląda wzrost wykładniczy. Także ten poziom wody pod tytułem sztuczna inteligencja cały czas się podnosi. Wody krzemowego potopu zalewają wszystko. Już automaty nie tylko pracują w fabrykach, ale wychodzą do naszego codziennego życia. Proszę zauważyć, ta woda pod tytułem sztuczna inteligencja już tak wysoko się podniosła, że już komputery są lepsze w warcaby, lepiej grają niż człowiek w szachy, lepiej uczą się na pamięć. Już tutaj pomału się podnosi, lepiej niż człowiek transkrypcję tekstową przeprowadzają. Ten poziom wody cały czas się podnosi. Na samym szczycie są takie rzeczy, byśmy powiedzieli, właściwie tylko człowiekowi, no sztuka, nauka, ale nic bardziej mylnego. Okazuje się, że już dzisiaj są algorytmy, które bardzo podobnie do człowieka potrafią komponować, tworzyć. No i niestety jest pewne ryzyko. Jest pewne ryzyko. Od dawien dawna było tak, że to, co kiedyś ludzie wykonywali, przechodziło w ręce, a właściwie w chwytaki maszyn. Kiedyś produkcją żywności no prawie całe społeczeństwo zajmowało się. Dzisiaj dwa do trzech procent wystarcza, żeby wyżywić całą ludzkość. Wystarcza, dlatego że powstają takie machiny jak te traktory, które same jeżdżą i te chwasty wypalają laserami i różne inne rzeczy robią. Tylko tutaj mówimy o pracach fizycznych, ale też pomału prace umysłowe są automatyzowane. Proszę zauważyć, prowadzenie samochodów. No, dużo firm na świecie prowadzi nad tym, nad tym no, obszarem badania. Już komputery pomału stają się lepsi, lepsze niż ludzcy kierowcy. Drony rozwożą paczki. Księgowi, osoby pracujące w call center są automatyzowani, automatyzowane przez takie wirtualne roboty. Lekarze pomału też, I B M Watson. No, okazuje się, że jest lepszy w diagnozowaniu nowotworów niż lekarze z ośmioletnim doświadczeniem. Nawet w Chinach teraz przy okazji pandemii koronawirusa, która przyspieszyła te trendy jeszcze bardziej, obserwujemy różnego rodzaju takie mechanizmy, które w salach opiekują się pacjentami. Czyli to, co kiedyś w fabrykach było, było przez maszyny zastępowane, czyli praca naszych mięśni, to dzisiaj też poszło to dalej i już maszyny nie tylko nasze mięśnie zastępują, ale nasz umysł. I niektórzy pewnie z Państwa powiedzą, że co to tam, no znajdą się inne zawody. Co z tego, że nie będzie kierowców, jak zaraz powstaną inne zawody, w którym te osoby, które zajmowały się prowadzeniem samochodów, będą mogły pracować. No nic bardziej też mylnego. Okazuje się, że najbardziej popularne zawody, które dzisiaj są w Stanach Zjednoczonych, to są te zawody, które istniały sto lat temu. Na dopiero dwudziestym pierwszym miejscu, czyli tutaj, zajmuje się taki zawód, który jest efektem komputeryzacji, czyli programista. No i większość tych właśnie zawodów, które są na górze, kierowcy, me-, menadżerowie, kierownicy, osoby w call center, pracownicy handlu, sprzedawcy detaliczni, są pomału automatyzowani. No w Chinach w sklepach, już w wielu sklepach teraz nie ludzie pracują, ale maszyny. Zaraz będą taksówki wszędzie autonomiczne. I pytanie pojawia się, co robić z tą rzeszą, bo, bo nie, ka- nie każdy przekwalifikuje się na programistę. Zresztą tych programistów aż tak dużo zaraz może nie będziemy potrzebowali, bo są takie algorytmy jak G P T trzy teraz, że też potrafią w pewnym sensie kod pisać za nas. A nawet jeżeli nie będą robili tak jak, jak ludzie, no nie, nie każdy będzie programistą, bo nie każdy ma takie zdolności, nie każdy, no nie będziemy potrzebowali aż tylu programistów. I pytanie, co z tymi ludźmi robić? No może nic, bo okazuje się, że równolegle jest widoczny inny trend, bo nasze społeczeństwo się starzeje. Proszę zauważyć, Europa w dwa tysiące trzydziestym roku, średni wiek to czterdzieści cztery lata. W Niemczech zabraknie osiem milionów pracowników, czyli dwadzieścia procent obecnej siły roboczej. No, populacja niby rośnie, ale już niektórzy mówią, że zaraz się zatrzyma światowa i będzie dużo osób starszych, ale mało młodych. Do tej pory było tak, że ten system funkcjonował w, rama, w, w, w ramach, no, w takiej zamkniętej postaci. Czyli młodsze pokolenie pracowało, odprowadzało podatki, starsze korzystało z tych pieniędzy, policja była utrzymywana, wojsko i tak dalej, szkoły. No i dzisiaj mamy problem, bo jeżeli czytamy, że w Polsce w roku dwa tysiące trzydziestym osiem i pół miliona osób starszych e, e, będzie i, i połowa to osoby powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia, czyli osoby z różnymi chorobami. Jeżeli czytamy, że Polska w dwa tysiące sześćdziesiątym roku może tak wyglądać, że na sto osób w wieku produkcyjnym przypadnie dziewięćdziesiąt jeden osób w wieku emerytalnym, to może faktycznie nie powinniśmy się martwić, że te roboty pozabierają nam pracę, bo pracowników nie będzie, być może. A nawet jeżeli będą, to ludzie, myślę, że są powołani do bardziej doniosłych rzeczy niż praca. Dlatego mi się szczególnie podobają pomysły takie, jakie z-, z-, zaprezentował Bill Gates, żeby opodatkować roboty, bo jeżeli praca tu i tu jest wykonywana, roboty coś produkują, wykonują i ludzie, i nie ma znaczenia, kto produkuje, no to można tak opodatkować roboty, żeby płaciły te roboty niczym ludzie i odprowadzały pieniądze. Oczywiście, czy to się powiedzie i czy to więcej dobra, czy, czy zła przyniesie, to zależy od tego, czy ta technologia w ręcach, w rękach Jokera czy Batmana w ręce Jokera czy Batmana się dostanie. No i czy będzie sprawiedliwa redystrybucja tego, co roboty wyprodukują. Filozof Martin Hägglund napisał no, słowa, które mi się bardzo podobają, że w kapitalizmie nie jesteśmy wolni, bo większość życia spędza, spędzamy na nudnej pracy, później umieramy, no i komuś zawsze jesteśmy podporządkowani. Być może roboty wyzwolą nas z takiej nudnej powtarzalności, a my będziemy mogli zająć się pracami kreatywnymi, bo jesteśmy powołani do czegoś bardziej doniosłego niż praca. Oczywiście to jest bardzo optymistyczna wizja i nie czuję się na siłach, żeby przewidzieć, jak to w rzeczywistości będzie. Niech ekonomiści się głowią. Myślę, że kolejna Nagroda Nobla no to będzie w takiej dziedzinie właśnie związanej z tą automatyzacją. Co zrobić właśnie z, z, z tym faktem, że społeczeństwo się starzeje i roboty trzeba będzie opodatkować, jak to dzielić? Powszechny dochód podstawowy, no jaki? W jaki sposób później zarządzać całą masą osób niepracujących? No poważny problem. Ja akurat jestem cyfrowym optymistą i raczej widzę duże możliwości, jeżeli chodzi o technologię. Dlatego już od jakiegoś czasu zajmuję się takimi robotami społecznymi, może nie takimi, tu Państwo pewnie znają po prawej stronie Sofia, robotami, które imitują człowieka. I po co ja to rozwijam? Po to, że no, przybywa osób starszych, ktoś będzie musiał tymi osobami się opiekować. No i myślę, wiem, że te roboty nie zastąpią w stu procentach człowieka, ale na tym pierwszym etapie no, mogą być pomocne, bo zmierzą temperaturę, porozmawiają, zapytają o różne rzeczy, będą się opiekować na takim podstawowym bardzo poziomie, no i będą zabawiać, będą takimi klaunami, bo no, dużo wolnego czasu, dużo osób starszych, trzeba coś będzie robić, zapewniać różnego rodzaju rozrywki. Dlatego takie rzeczy też robię, to jest mój robot. Odlałem twarz, ale później no, się zabrałem za malowanie i coś takiego wyszło. Także to nie, nie przypomina mnie, a miało mnie przypominać. No proszę mi wybaczyć, nie jestem artystą plastykiem, ale działa, to jest najważniejsze. Zrobiłem sztuczną inteligencję, zrobiłem konstrukcję mechaniczną, testowaliśmy w różnych miejscach, też sprawdzaliśmy reakcję osób starszych. No i jeszcze jest trochę problem z tą reakcją, bo często słyszę, że diabła stworzyłem i że to no nie, nie za bardzo wygląda i się zachowuje, ale oczywiście progres jakiś, e, jakiś tam jest. Proszę zobaczyć, jak to działa. Taki krótki filmik przygotowałem.
E, Ale zacznę od gościa specjalnego. Dobry wieczór.
Pozdrawiam widzów Telewizji Polskiej. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Pan nie wie, co on powie?
No nie wiem, bo to jest sztuczna inteligencja. To nie ja mówię, <laughs> tylko robot mówi.
Poważnie? Z powodu algorytmu on się do mnie odezwie? Kim ty jesteś, dżentelmenie w kapeluszu? I kto się za niego zastanawia? Przepraszam, kto za niego inteligentny?
To, co powiem, nie będzie pochodziło z wiedzy. Wspaniały.
Czy podoba ci się w sprawie dla reportera?
Jest tu bardzo fajnie u was. Zawsze chciałem się tu pojawić. Może to ja mogę prowadzić rozmowę, jestem przecież robotem społecznym.
Brawo!
Tak, no taka automatyzacja kontaktu z innymi ludźmi, opieka nad osobami starszymi, ale też być może zastosowanie w sklepach. No Chińczycy rozwiąza- badają te technologie. Dlaczego my mielibyśmy być gorsi? No mam nadzieję, że jednak to przyniesie więcej dobrego niż złego. Te technologie też rozwijam z innego powodu. Bo jeżeli już mówimy o automatyzacji, to nie zapominajmy o osobach niepełnosprawnych. Tam taka automatyzacja może być często jedyną opcją kontaktu tej osoby niepełnosprawnej ze światem zewnętrznym. Na przykład osoby, które mają stwardnienie rozsiane czy zanikowe boczne, to są tak jakby zamknięte w, we własnym, prywatnym wszechświecie, z, z którego mogą komunikować się z innymi ludźmi przy pomocy wystukiwania alfabetu Morsa. No, Państwo pamiętają naukowca Stephena Hawkinga, który miał przy policzku taki przyrząd, którym wklepywał różne zdania. No, przerażająca perspektywa, szczególnie jeżeli ktoś ma dużo do powiedzenia. Dlatego pracuję nad takimi automatami, nad takimi robotami wirtualnymi, którzy, które będą mogły zautomatyzować ten proces kontaktu z innymi ludźmi i wykorzystuję to, co opracowałem przy okazji tych robotów społecznych, bo te moje automaty już nie tylko będą wyglądały jak ten człowiek, który jest niepełnosprawny, ale będą mówiły tak jak on, będą odpowiadały tak, jakby ta osoba odpowiedziała, będą się zachowywały tak, jak ta osoba by się zachowywała. No i proszę zobaczyć, to jest pierwszy prototyp mój. Do tej pory komunikacja Maćka była bardzo ograniczona, bo korzystał z takich prostych programów w komputerze, który jest nieporęczny, którego zabrać nie można w dowolne miejsce. Przy pomocy nowoczesnych technologii i sztucznej inteligencji chciałbym, żeby Maciek mógł komunikować się z innymi ludźmi, bo jego potencjał jest nieskończony.
I teraz tu?
Kropka, zamiast przecinka.
To jest ciekawe rozwiązanie, będę testował.
Ty masz ten walor, przewagę nad innymi autystami, że ty komunikujesz się, że z tobą jest kontakt, że ty nawet jeśli nie rozmawiasz, jesteś niemówiący zasadniczo, to potrafisz wyartykułować w sposób precyzyjny, w sposób rzeczowy, konkretny rozmaite uwagi. To jest wielka zaleta. Wynalazca dociera do świata autystów, w którym ty jesteś jego człowiekiem, można by powiedzieć, rozumiesz? Jesteś jego łącznikiem. Nadzieja w tobie, że przekażesz pewne uwagi, które mogą okazać się użyteczne również dla tych, którzy z różnych powodów nie współpracują. I ten cały pomysł, żeby zetknąć, żeby rozmawiać, żeby właśnie komunikować się, jest niesamowity. Maciek ma problemy komunikacyjne, ty mu pomagasz w komunikacji poprzez komunikację, bo się najpierw musicie wy skomunikować. Coś pięknego. A tak naprawdę wszyscy szukamy rozwiązania nad yy, wątkiem społecznym, prawda? Żeby coś z tego wyszło, coś lepszego. Ale dla kogo? Dla Maćka pojedynczego? Nie.
Jak widać, automatyzacja niejedno ma imię. Drodzy Państwo, na sam koniec, no uważam, że nie powinniśmy się bać automatyzacji, ale też uważam, że powinniśmy aktywnie uczestniczyć w tych zmianach. Jeżeli nie obawiamy się dźwigów, które są silniejsze od nas, jeżeli nie obawiamy się ciężarówek, które są szybsze i przewożą większe towary niż my moglibyśmy przenieść, to dlaczego się obawiamy takich robotów, jeszcze może głupich, ale no sztuczna, nawet i dzisiejsza inteligencja jest lepsza niż naturalna głupota. Będą mądrzejsze na pewno kiedyś. Albo takich komputerów. Dlaczego się tego obawiamy? No nie wiem. Mam nadzieję, że Państwo będą aktywnie rozwijali te technologie. Zachęcam do zgłębiania tajników sztucznej inteligencji, do praktycznego działania, bo jak Chińczycy kiedyś powiedzieli, od nieuków lepszy ten, kto księgi tych czyta, od czytających ten, kto je pamięcią chwyta, od pamiętających ten, kto ich treść rozumie, a od rozumiejących ten, kto ponadto działać umie. Dlatego bardzo zachęcam do tego, bo może to Państwo sprawią, że ta technologia będzie dobrym niewolnikiem i nie będzie złym panem, bo to jest bardzo duże niebezpieczeństwo, jeżeli ta technologia w ręce Jokera się dostanie. Mam nadzieję, że dzięki Państwu tak się nie stanie. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.